Czas biznesu, Tomasz Słodki, witam Państwa i witam także Elenę Honkę, która znana jest także jako Karuna. Witam Cię serdecznie.
Witam, witam.
No i dzisiaj odchodzimy trochę od biznesu, odchodzimy na bok i będziemy rozmawiali o ajurwedzie. Czym jest ajurweda?
Ajurweda to jest, e, jeśli przetłumaczyć z sanskrytu, ajurweda to jest e, wiedza o życiu. Czyli ajurweda działa jakby holistycznie, ma całościowe podejście do naszego zdrowia. W ogóle ajurweda nie działa jak taka zwykła medycyna, czyli daje nam tabletkę, żeby wyleczyć objawy choroby. Bardziej ajurweda właśnie podchodzi do tego jakby całościowo, żeby była harmonia pomiędzy czterema aspektami naszego życia, czyli naszym umysłem, zmysłami, duszą i naszym ciałem fizycznym.
A joga to są ćwiczenia fizyczne czy psychiczne?
No, joga to jest taki jakby, to jest, można powiedzieć, że ajurweda i joga to są jak dwie siostry, jak dwie gałęzie jednego drzewa. Oni działają w podobny sposób, ponieważ joga to też pewnie słyszałeś o ośmiostopniowej jodze, czyli yama, niyama, asana, pranayama, pratyhara, dharana, dhyana i samadhi. To są osiem aspektów, jak osiem filarów naszego życia, które są bardzo ważne, by być szczęśliwym, by mieć zdrowie, by jakby osiągnąć sukces we wszystkich obszarach naszego życia i poczuć się szczęśliwym, zdrowym. I jakby joga oznacza połączenie, czyli połączenie ze swoją prawdziwą naturą, połączenie z jakby z, ze wszystkimi właśnie aspektami naszego życia i e, odnalezienie takiej równowagi, wewnętrznej równowagi e, i oczywiście działanie zgodnie z prawami natury. Więc właśnie takie z-, działanie zgodnie z prawami natury to jest właśnie taki sekret do e, prawdziwego szczęścia i e, do zdrowia tak naprawdę.
Byłem kilka razy na zajęciach jogi i zaczynały się one od powitania słońca.
Tak, to jest taki standard, ponieważ na początku każdego zajęcia jogi trzeba przygotować swoje ciało we, w odpowiedni sposób, aby rozgrzać, przygotować nasze ciało, stawy, mięśni. A poza tym Surya Namaskar, czyli powitanie słońcu, to jest taka praktyka, która powoduje, generuje agni w naszym ciele, taki ogień, który pomaga nam pozbyć się toksynów z naszego ciała, rozgrzewa nasze ciało Daje nam energię, pomaga nam rozwijać elastyczność, wytrzymałość, siłę, wzmacnia mięśnie, więc Surya Namaskar to tak, taka szybka rozgrzewka na całe ciało i poza tym również pomaga nam połączyć nasz ruch z oddechem, czyli połączyć nasz umysł z oddechem i jakby nauczyć się słuchać swoje ciało, czuć swoje ciało i jakby rozpoznawać sygnały, które daje nam nasze ciało i zobaczyć, w, w których miejscach nasze ciało jest bardziej poblokowane, w których mniej, więc jest bardzo dobra praktyka na, także na początku dnia, ponieważ daje bardzo dużo energii.
A jak stworzyć coś z niczego?
No to jest ciekawe pytanie, jak stworzyć coś z niczego. Trzeba po prostu, tak jak już mówiłam na początku, działać zgodnie z prawami natury, aby było, całe życie było w harmonii, czyli podążać tą ścieżką jogi i ajurwedy, czyli krok po kroku zbliżamy się do celu, do tego, aby połączyć się ze swoim prawdziwym, ze swoją prawdziwą naturą i trafić do źródła, do źródła naszego zdrowia, do źródła naszego szczęścia, otwierać swoje serce na miłość, na współczucie, jakby, żeby wszystkie te aspekty psychiczne, emocjonalne, umysłu, żeby to wszystko było w harmonii. I dlatego ajurweda i joga są bardzo takim fajnym narzędziem, daje bardzo takie proste metody, aby osiągnąć właśnie tego, tych celów w naszym życiu. Daje różne rekomendacje, jeśli chodzi o zmianie swojego stylu życia, o swojej diecie, o jakby o praktyce fizycznej, żeby właśnie mieć taką równowagę umysłu, duszy i ciała.
A jak być szczęśliwym człowiekiem? Jest na to jakiś sposób?
Tak, oczywiście, bo szczęście jest na wielu płaszczyznach, tak jak już chyba już nawet troszkę odpowiedziałam na to pytanie, ponieważ szczęście to jest wtedy, gdy czujemy fizycznie bardzo dobrze, mamy dużo energii, jakby zwiększamy swój potencjał, nawet ten, co jest bardzo często ukryty. Mamy dużo energii, żeby działać, mamy dużo siły, mamy bardzo dobre samopoczucie i również emocjonalnie czujemy się spokojni, szczęśliwi, zrównoważeni i na poziomie serca też serce jest otwarte i dlatego zawsze utrzymujemy czystość, jak w naszym ciele przez praktyki fizyczne, przez ćwiczenia jogi, przez dietę, przez odpowiednie, odpowiedni styl życia, umiarkowany sen, jedzenie i również czystość na poziomie umysłu. Na przykład ja intonuję mantry, mam swoją sadanę, podążam ścieżką duchową, również rozwijam, staram się rozwijać swoje współczucie, podążam ścieżką ahimsy, czyli niekrzywdzenie innych. I w taki sposób, podążając za tym, tak naprawdę, tak jak w jodze to się nazywa yama niyama, czyli to, to część z tych ośmiu aspektów jogi, właśnie podążając ścieżką jamy niyamy, podążając ścieżką ajurwedy, właśnie osiągamy ten prawdziwy sukces, ponieważ połączamy się ze źródłem, czyli kto jak to nazywa, kto nazywa to Bóg, kto nazywa to wszechświat, kto nazywa to siły wyższe. Do, w sanskrycie to się nazywa Ishvara, czyli ten, kto kontroluje wszystko. W taki sposób właśnie możemy być szczęśliwi, ponieważ to jest nasze źródło, to co daje nam życie, to co daje nam pranę, ponieważ w taki sposób próbujemy osiągnąć tego szczęścia.
Bardzo dziękuję. Elena Czonka, Karuna była moim i waszym gościem. Jak możesz nam pomóc?
Prowadzę zajęcia regularnie tutaj w Piasecznie, jeśli ktoś jest z Piaseczna i, i najbardziej kobiety, ponieważ prowadzę zajęcia fitness dla Fitness for Ladies się nazywa. Również ze mną można spotkać się online, przez moją stronę na Facebooku, a niedługo już przygotowuję kurs oczyszczający, w którym połączę tą całą wiedzę z ajurwedy i z jogi i można będzie skorzystać z tego kursu online, więc to będzie dostępne dla każdego. Dlatego trzeba po prostu obserwować moją stronę na Facebooku, już niedługo będzie ten kurs. Zapraszam.
Bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę. Pozdrawiam cię serdecznie. Do usłyszenia.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.